Dobra, to ja idę robić balkon, słuchaj.
Hej, Meneles.
Witamy, Meneleska. Dobra, to teraz tak. Ja tu muszę inaczej. To muszę to zniszczyć.
Jak ja słyszę, jak Młotka mówi, że będzie robiła coś inaczej, to ja się już boję.
Nic się nie bój, Dziunia, będzie dobrze. Zobaczysz, że będzie gites.
Mhm. Zawsze tak mówi, a potem?
A potem jest gites przecież. Wisielcowa, czym cię nie nakarmiła? <laughs>
<laughs> Przeżyłam to niestety, aczkolwiek. <laughs> KMCV.
Ja ci pragnę, Wisielcowa, powiedzieć, że albo jesz to, co ci dałam, albo naprawdę będziesz żyła za 6 zł dziennie, nie?
<laughs>
<laughs> Więc ty się zastanów.
O której jutro planowane rękoczynanki, bo praca jutro prawdopodobnie o 19:00.
No zazwyczaj o 19 jest, tak się już nam utarło te live'y o 19. Dobra, i słuchaj, już mamy balkon.
No i czasu.
Już mi niosą windę z balkonem. Siema, Czasku, dobrze ci widzieć.
Czy ja mogę kłaść deski?
Możesz.
Taka nasza wieczorynka, dokładnie. Tylko po niej możecie mieć co najwyżej koszmary.
Chyba ty, Wisielcowa, ja jestem kochana i cudowna i jakby po mnie nikt koszmarów nie ma.
<laughs> Zwłaszcza po dziełach młotki. <laughs> Chyba że sraczkę. <laughs>
Wypraszam sobie, nawet tego nie miałaś po moim jedzeniu.
Nawet jalapeno nie pomogło.
Nawet nie pomogło jalapeno, także wiesz.
A miałam wtedy podróż daleką z perspektywy potrzeby łazienki.
<laughs>
<laughs>
Trzeba było nie jeść.
Tak, już mi nie są pyrki z mielonym. Ej, jadłabym.
Rozcieronki.
Tak. Już nie będzie rozcieronków, wiesz czemu? Bo nie mam ubijaczki do ziemniaków.
Ja mam. To będziesz do mnie Będziesz do mnie na rozcieronki przyjeżdżać, słuchaj, to jest...
Ale to jest za daleko. To niedzielę na rosołek i ziemniaczki.
Ale słuchaj, przecież chłopaki już ci uzbierali na bilet do mnie, tak? Tak.
To na jeden tydzień, w sensie na rozumiesz, raz, jeden w tygodniu, o.
No to się zrobi następnego live'a i znowu będziesz miała na przyjazd do mnie na rozcieronki. Nie wiem, Wisielcowa, ja nie rozumiem. <laughs>
Ja myślę, że jak tak dalej pójdzie, to czaty jak będą słyszały, że jest wisielcowa, to nikt tu nie przyjdzie.
Też tak myślę, marudo ty.
<laughs>
Proszę mi zrobić dach, znaczy nie dach, tylko wejście na górę, bo muszę dach położyć.
Co to są rozcieronki? No, domyślcie się.
<laughs>
Zgadujcie. <laughs>
Zaraz wpiszę w Google i będą wiedzieć. To już nie te czasy wisielcowe.
Cicho! W sensie schody chciałaś.
Schody chciałam.
Masz schody. Aż sprawdzę w internetach, czy to wyskoczy.
Dziękuję.
Ej, są tylko dwa wyszukiwania na Google'ach i nie jest wytłumaczone, co to dokładnie jest.
O! No a widzisz, to nie będą wiedzieć, co to są rozcieronki.
Jestem zaszokowana. Jeżeli czegoś nie ma w Google'ach, to znaczy, że nie istnieje, pamiętajcie.
Także wisielcowa lubi jeść nieistniejące rzeczy. W sumie się wszystko zgadza, ona się martwi, że za 6 złotych nie przeżyje. Słuchajcie, jak ona je rzeczy, które nie istnieją.
A Satan się chwali, że ma jedzenie, wyjdź. <laughs>
<laughs>
Gdzie ci postawić jeszcze deskę?
Wiesz co, ja muszę te schody chyba przestawić, bo tak zostawię tutaj, czy ja nie będę robić tutaj, może zrobię tutaj wejście na górę jeszcze, jak myślisz?
<laughs> Nie. Czym możesz się zniszczyć, jak chcesz? Hej, JK.
Chyba JKU, dobrze cię widzieć. To ja wam powiem, że rozcieronki są po prostu zimioki,
<laughs>
bo wisielcowa wewnętrznie jest trochę łotyszem.
Troszeczkę. A trochę po prostu pośnoniakiem.
Tak, więc rozcieronki to są zimioki, takie wiecie, z cebulką i masełkiem w środku
Mhm. Cebulka już taka podsmażona.
i z żółteczkiem na przykład. Zresztą tutaj Aiko napisał. Żółteczko też można dać do rozcieronków. Bo muszą być gorące, żeby wiadomo, nie złapać salmonelli na przykład.
Wisielcowa je ziemniaki z chlebem, to o czym świadczy. Jadłam też makaron z chlebem. <laughs> Naprawdę.
Ej, Greta, bo mi znowu nie działa.
<laughs> Co ty tu robisz?
Chciałam ładnie położyć, chciałam, żeby było ładnie i się nie da. Teraz to już w ogóle dziś poszłam w dupę jeża za przeproszeniem. Co ten jeż dzisiaj mi zrobił?
To ci ogrzeje ten dom! Skąd ty weźmiesz węgla tyle?
Nie wiem.
Będziesz chrust zbierała, zobaczysz.
Damy radę wisielcowa. O matko, co ja zrobiłam?
Szyszkami będziesz rozpalała.
Damy radę wisielcowa. Sprzedamy tyle świń, że będzie nas stać.
<laughs> Z PGG, Adamku, chciałabym, żeby to tak działało. <laughs> Strona się nie włącza. Spróbujcie o 16 we wtorki i czwartki tam wejść. Nie da się. <laughs>
Wisielcowa, deska mi się nie chce.
Okazało się... A, gdzie ci się deska nie chce się?
No nie chce mi się równo zrobić tak, jak chciałam.
<laughs> Wisielcowa jest trochę łotyszem, czyli jeszcze nie żyje za 6 zł dziennie, a już ma halucynacje z niedożywienia? Ej, wszystko się zgadza.
Tak. Zgadza się jak najbardziej. Dobra, chyba porobiłam. Podejrzewam, że Greta mi rzuciła blesa, bo się złapała za głowę, jak zobaczyła, co ja tu wyprawiam.
<laughs>
I poszło.
Ale to czy znaczy, że Młoteczka też ma halucynacje z niedożywienia?
No przecież ty jesteś moją halucynacją.
Najlepszą.
Zrobić nam tam tu barierki, żeby nie wywalać się ryjem, czy... Chociaż będzie szybciej się schodzić, dobra.
Mhm.
No i piękny dom. Stanę na pile. To na pewno jest bezpiecznie. <gasps> Jeszcze dach muszę dorobić. <laughs> Wisielcowa, zapomniałam dachu.
Po co komu to? Będzie przewiewnie latem.
A, zapomniałam, że no to trzeba najpierw podłogę, żebym ten dach mogła.
O, mene, mene, mene. Wiu, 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 wiu. <laughs>
Nie dosięgnę. No musisz mi zrobić, słuchaj. To ja ci pomogę. Ci pomogę ci.
O tak, jestem waszym najlepszym wytworem. Ego lub czegoś innego, co lubi.
No ale patrz, jaki piękny dom zbudowałam. Nie jesteś ze mnie dumna?
Jestem dumna, ale muszę ścianę se położyć najpierw, żeby zrobić podłogę.
Tak myślę, że tutaj te okna mogłam lepiej rozplanować, bo bez sensu są.
To jest bez sensu, włącznie z życiem. Czy pomogłam?
Tak.
Czy nadałam waszemu życiu bezsens?
<laughs> Zawsze wisielcowa, zawsze.
<laughs> Cieszę się, że mogłam pomóc. <laughs> Jedno okno tęskne. <laughs>
To takie tęsknym wzrokiem ma trochę to okno.
Wytworem czy przetworem? To zależy.
Siema natisku, dobrze cię widzieć.
Nie, my będziemy z okna świnie zabijać, a nie karmić.
<laughs>
<laughs>
Chwila, bo ja teraz mam takie...
Hmm.
Jak przestawić to okno, żeby było ładnie? Bo tak biednie tutaj trochę.
No, jest pięknie. <laughs>
To bym nam dorobiła, ale się znowu <laughs> wybionek doniczek potrzebuję takich w życiu.
To jak? Czego? Czekaj. <laughs> Czekam, aż się pojawi na live.
No bo tutaj można by było tak dorobić jeszcze okno, ale tu by się wtedy nie zgadzało.
<laughs>
A jakbym zrobiła tu?
Zupa z żaby. Ten dom zapowiadał się jak kupa, a zaczyna wyglądać jak złota kupa.
Prawda? To tu bym pasowało okno, ale to wtedy musiałabym to przestawić.
Ale jak se zniszczysz jedno, to nie zepsuje się wszystko dalej?
Zaraz sprawdzimy.
Nie.
<laughs> Ten lęk wisielcowej.
My. <laughs>
O, patrz, jest tutaj. Tylko schody muszę gdzie indziej postawić, żeby to miało ręce i nogi. I teraz tak.
Gotowanie z młoteczką. 11 godzin live z Konana.
O, patrz, spadło coś. <laughs> Ej, ja jestem najgorsza.
A tymi deskami <laughs> chcesz?
Ja jestem najgorsza, słuchajcie, w budowanie, dlatego że
Jesteś, prawda?
mi się nic nigdy nie podoba i zawsze robię problemy.
Czemu zabrałaś mi schody? <laughs> Oddaj.
Bo muszę je przestawić, żeby były w lepszym miejscu.
Zabrała mi schody. Jak ja teraz tam zbuduję?
Czekaj, bo ja muszę tutaj wymyślić nowe miejsce na schody, żeby ci je oddać. Teraz pytanie, czy je zrobić tutaj, czy może je zrobić na przykład tutaj. I teraz takie przejście? Chyba nie. Dobra. To ja tutaj. I schody gdzieś...
Schody do zaświatów, lepsze miejsce. Greta, poproszę.
<laughs>
<laughs>
W sumie zostawię je w tym samym, tylko ustawię inne. Wisielcowa zrozumiała, co powiedziałam, <laughs> czy nie? Pytanie, czy chcę w kształcie litery L? Zobaczymy, czy to w kształcie litery L będą dobre. Nie będą, bo się nie w tą stronę elują. To nie, to te się nie nadają.
<laughs> Czekaj.
JK, mogę prosić o blesa? By przestał boleć brzuch, ewentualnie dobre kupsko. <laughs> Nie. JK, zawsze możesz prosić o blesa jak najbardziej, a jeżeli chodzi o tego typu blesy, to zapraszam cię na maila na mloteczkayt@gmail.com i tam jak rzucę ci blesa.
Tam jak dobrze zapłacisz.
Ej, jeszcze nigdy nikomu nie kazałam, tak?
Dlatego to ja nie mam pieniędzy. <laughs> Ale tobie łatwiej. <laughs>
Słuchaj, to będzie mało intuicyjne tutaj, ale no, okno nam się tak trochę zatka, ale możemy to tak zrobić. Popatrz, wisielcowa.
Wierzę na słowo, bo poszłam rąbać deski.
O nie. Tak, to jest tak, rzeczywiście złota kupa <laughs> dla JK jest bardzo potrzebna.
Mary pisała, że masz dziurę.
O, rety.
Ale Mary pisała, że masz dziurę nie tak zrobioną. Nie tam, gdzie trzeba, żeby zadziałały schody.
Nie, no dobrze jest dziura. Ale rzeczywiście tak średnio tutaj wyglądają. Czekajcie. Ja wymyślę. Są jeszcze inne schody? Nie ma, to są tylko te. Są w kształcie litery L, ale one nie dadzą tutaj rady. Chociaż tutaj mogłyby tak dać radę, o. Ale też wprowadzają tak... No słuchajcie, jak nie spojrzeć, dupa z tyłu.
To chyba dobrze.
I albo te drugie. W kształcie litery U. Ale to one wszystkie mają tą półkę taką. Co żeś przewaliła pieniążki?
Nakarmiłam nam zwierzątka.
Ach, no dobra, to jakby rozumiem. Rozgrzeszona.
Co tam te konie robią?
<laughs> Pokaż. <laughs>
To nie na te tuby.
Pokaż. Kaj te konie. Co one robią?
Za stodołą.
Będziemy mieć małe źrebaczki?
Jeżeli da się z obojniaków. <laughs> Jak ślimaki.
Nic nie robią, no co ty kłamiesz?
Ale robiły, przyszłaś i je spłoszyłaś.
Ej, one oba mają lewitujące grzywy. O nie, znowu! Nie! <laughs> Dildo Sex Masterki na czacie poproszę.
A czy zwykłe schody nie sięgną? To są zwykłe schody? <laughs> Greta.
Ty masz tylko niezwykłe.
Ja mam tylko niezwykłe, tak.
O patrz, krystal to od razu zaszedł, się czaty rozechociły.
Prawda? Jak krystal to każdy.
Te, co masz na zewnątrz.
Ja sprawdzę. <laughs> Wymionek! Ej, damy JK-owi blesa, jak tylko zrobimy przerwę, bo jeszcze dzisiaj idziemy potańczyć chwilę, ale najpierw dom. O! Zwykłe nie chcą działać, Greta, patrz.
Bo one są zbyt zwykłe na twój niezwykły dom.
To prawda.
Zdecydowanie.
Bo to są do fundamentów. Tu muszą być jakieś wydziwne. Ale zawsze możemy je tu postawić. O. Będzie najdziwniejsze wejście w historii, ale...
Jak w życiu. Wszystko się zgadza.
To czekajcie, bo tu mam piętro wyżej, to można jeszcze postawić tak i będzie się dało tak, wiecie, zapierdzielać. Ewentualnie naprawdę postawić je tutaj gdzieś. Czy będzie nam wtedy nie będzie nam wtedy niewygodnie, bo tutaj mamy świnie mordować. To może nie, bo tutaj będziemy się o drzwi zabijać. Chociaż tu można by było zrobić...
Greta się poddała, pisze, daj je już w te okno.
No dobra, daję w to okno, proszę bardzo. Są w te okno, bo tutaj mogłam zrobić ścianę i tam szafy poustawiać na ser.
Wystarczy, że się nie myjesz, to jest wystarczająco dużo sera. Szaf nie trzeba.
<laughs> Czasem się myje, tak?
<laughs> Jak już sąsiedzi krzyczą, że nie mogą wytrzymać.
Ale mimo wszystko. Miłego Ninja Shadow, dziękuję, że zajrzałeś.
Na środku nie, bo tam trzeba szafy dać.
Tak. Dobra, ja już tutaj, słuchaj, prawie ogarnęłam.
Mhm.
Będziemy mieć piękny dom. Co prawda jest trochę dziurawy, bo tutaj odpadło coś mu, ale
<laughs>
wszystko będzie dobrze.
To prawie jak u ciebie. <laughs>
<laughs> Będzie dobrze, Wisielcowa.
Wszystko po to, żeby wygodniej zabijać świnie.
Wszystko po to, bo była aktualizacja i teraz po prostu, wiecie, chcemy skorzystać z tej aktualizacji, zbudować sobie piękny dom. Cały drewniany.
<laughs>
Ale przynajmniej kolorystycznie pasuje. Mam wrażenie, że tutaj jest... Mam nadzieję, że nie. Ale czaty już wiedzą, o co mi chodzi. Mind the gap. Ultimate kiełbasiarnia. Farby są w sklepie do kupienia. O, proszę! To możemy go na różowo pomalować na przykład.
Mhm. <laughs> Przetestujemy. Czy działają, czy nie działają. Utknęłam w drzewie.
Hihi. Drewno się skończyło.
No rąbam.
Pomogę ci rąbać.
To jest za stodołą z krówkami.
Aha, bo ja tam poszłam na górę, gdzie był stary dom, bo tam też były jakieś te bale.
Ja już to chyba zebrałam.
Mówisz? Bo przyczepa została.
Ale mam ciężarówkę.
O, ty wygodna, ty! Nie pozbierałaś ze starego domu rzeczy.
Jak to nie? Drewno zebrałam. Nie zebrałam betonu i tak dalej, bo nie był potrzebny.
No dobra, beton będzie potrzebny do tej studni tam.
Mhm. Hej, Becia.
Siema, Beciu, dobrze cię widzieć. Ale patrz, jak nam się pięknie farma rozwija.
Cudownie. Chociaż w grze nam idzie.
W życiu też w końcu zacznie, słuchaj.
No, w życiu rozwijamy się jak papier toaletowy.
<laughs> Do dupy?
Mhm.
Ja nie mogę narzekać poza tą jedną, jedyną rzeczą, która spędza mi sen z powiek, tak?
<laughs> Tak.
I przez którą postarzałam się w rok o 10 lat.
Tak. <laughs>
Ja to wszystko stąd posprzątam, Wisielcowa tak zostawiła. Jak tak, to zmarnuje się, nie? Nie chce mi kupić. A jak tak, to kurde, pozostawiła tam na wzgórze.
Dobrej nocy, żabo. W sumie zupa z żaby.
Dobranoc, żabko. Śpij dobrze. Pamiętaj, że jutro o 19:00 rękoczynanki.
Będziemy robić... Co będziemy robić, wisielcowa? Bo nie pamiętam.
Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wymyśliłam.
Dobra. To może akwarele, bo dawno nie było. Albo ja bym se markerkami, a ty byś se akwarelami. O.
Dobrze. Akurat akwarele to coś, co mam w miarę pod ręką, więc mogę sięgnąć jeszcze.
Dobrze. To ja porobiłam to jeszcze tylko... Jak się robiło, ścinało drewno? A, okej. Myślałam, że muszę jakąś siekierę wyjąć. Drewno.
Znowu utknęłam w drzewie. Nie!
A moje drzewa się załamały.
<laughs> Nie dziwię się. Pode mną też się załamują, a to mnie akurat dziwi.
A! Co tu się?
Co psujesz? Czemu psujesz?
Nic nie psuje, moja postać dostała jakiegoś kręcioła tutaj, podnosząc kawałek drewna. Mogłyśmy sobie lepszą piłę kupić, wisielcowa. By się szybciej cięło, mam nadzieję.
No, mogłoby tak być. No to do sklepu, chociaż chyba nie zdążysz.
Nie, bardziej się zastanawiam, czy mamy hajs na to. <laughs>
Mamy 7523 pieniążka.
Skąd my mamy tyle pieniążków?
No chyba z ostatnich świń.
O tak, bo myśmy ich nawet nie przekiełbasowały w pewnym momencie, tylko już było...
Tak. Tak.
Tak. Greta mówi, że nowa piła jest lepsza. A jeszcze musimy przecież kupić kuchenkę i stoły tam. I garnki do domu.
Stać nas. Zresztą świnie się rozmnożą, będziemy bogate.
Dobrze. Żeby to tak w życiu działało, jak się świnie rozmnażają, to człowiek się bogaci, nie?
Prawda? Teraz to czereśnie byś musiała sadzić.
Już ponoć normalnie kosztują.
Szkoda.
Także... Greta, my nie możemy teraz z kiełbas zrobić hajsiku, bo nie mamy kiełbaskowni.
Ale pisze, że z kiełbas ostatnich był hajsik. Tak dużo mamy.
A, okej.
<laughs>
No trochę tych kiełbas ukręciłyśmy ostatnio.
I była eksterminacja kur.
Może troszkę.
<laughs> 30 dych za kilogram to normalna cena w dzisiejszych czasach? Tak. Pamiętajcie, za cebulę płacimy 4 zł za kilo.
Ja tylko pragnę przypomnieć, że jeszcze chwilę temu one kosztowały prawie stówę, <laughs> więc wiecie.
Kiedyś były o tym memy. Znaczy 30 dych. No tak, no 3 dychy w sensie.
3 dychy w sensie, tak.
No wiem, o co chodzi. Tak, tak.
Nie no, w tamtym roku chyba były po 26 zł.
Nad morzem widziałam po 40 parę. 2 razy tyle, co normalnie nad resztą Polski.
Nie, słuchajcie, przy tej inflacji w przyszłym roku będziemy mieć za 5 tych.
Albo 500.
Też.
Akurat 500 plusy będą na czerezi. Jak paliwo dobije do 15, to ja tam u ciebie utknę na tym zadupiu. Naprawdę sobie wybuduję dołek i będę tam siedziała.
<laughs>
Będzie taniej.
Dobrze. Będziesz mieszkać w schowku pod schodami.
Dobrze. Ja myślę, że i tak będę za głośno oddychać. <laughs> A to w przyszłym roku jeszcze będziemy istnieć.
Greta!
Greta, miałam nadzieję, że w tym roku już nie będziemy. Jestem zawiedziona.
Greta, jak nie ruszysz dupy, to nie będziemy istnieć w przyszłym roku.
<laughs> Będziesz ratować świat. Będziesz ratować świat. Znaczy ja myślę, że świat to wtedy będzie biedny w ogóle, ale ratuj. <laughs>
Ja najpierw muszę samą siebie uratować, potem pomyślę o świecie.
Ja ratuję mój portfel. Jeszcze nie wiem jak, ale coś kminie. A Greta nie pracowała w opiece społecznej?
Nie, w opiece to Mary chyba.
Nie. No to właśnie Mary pisała o tym. To tak, to Mary? Tak. Mary pamiętamy, że Greta i opieka społeczna. Chcę to zobaczyć.
<laughs> Chciałabym to zobaczyć, nie?
Greta! <laughs>
Greta, pracuj, pracuj w opiece. Idę spać, wisielcowa, proszę tutaj ładnie ze mną.
Już idę. To teraz się upomina, a ostatnio nie chciała. <laughs>
Jedyne, gdzie nie pracowałam, to masarnia, dlatego tak lubię tę grę. Słuchaj, Greta, wszystko przed tobą.
<laughs> Czekaj, bo walnęłam w drzewo standardowo. <laughs> Nic nie widzę, jest ciemno. No, kto posadził tu te drzewa w lesie?
Ja właśnie nie wiem. Tak bezmyślnie zupełnie, prawda?
Zero pomyślunku.
Do namiotu mi w tym wiedź. <laughs>
<laughs>
Wisielcowa to jak ci wszyscy, co parkują tuż przed samym wejściem do sklepu, nie?